Drodzy przyjaciele amerykańskiej Częstochowy, jakże jest radosna chwila zaproszenia Was wszystkich na szczególny moment, na mszę świętą dziękczynienia, bo będziemy dziękowali Bogu za wielki dar obecności Matki Bożej Jasnogórskiej tutaj, w tym miejscu. Starsi pamiętają to wielkie wydarzenie siedemdziesiąt lat temu, kiedy ojciec Michał Zembrzuski w bardzo niewielkiej stodole, która została zamieniona na kaplicę, odprawił pierwszą mszę świętą dwudziestego drugiego czerwca w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku. Mija siedemdziesiąt lat. Dlatego w sposób szczególny dziękujemy Bogu za wielki dar Matki Bożej. Dziękujemy za dar Matki Jasnogórskiej, która przez tyle lat patronowała i była razem z nami, wspierała nie tylko Polonię, ale wszystkich tych, którzy przybywali tutaj do amerykańskiej Częstochowy. Serdecznie zapraszam. Zapraszamy Was wszystkich na ten szczególny moment. Jest to msza święta dziękczynienia za szczególną obecność Matki Bożej Jasnogórskiej tutaj, w tym miejscu, w Częstochowie Amerykańskiej. Dokładnie dwudziestego dziewiątego czerwca o godzinie jedenastej trzydzieści Jego Ekscelencja ksiądz arcybiskup metropolita filadelfijski Nelson Perez odprawi uroczystą mszę świętą wraz z innymi biskupami, począwszy od daleko Los, dalekiego Los Angeles poprzez Chicago, Nowy Jork, Miami. Będzie też szczególny delegat Ojca Świętego Leona czternastego, który przyjeżdża tu specjalnie z listem Ojca Świętego, aby razem dziękować Bogu za wielki dar Matki Najświętszej. Przybądźcie, serdecznie zapraszamy w imieniu wszystkich ojców i braci Paulinów. Chcemy was tu wszystkich gościć na wspólnej modlitwie, aby dziękczynienie, które będzie tutaj w tym miejscu Bogu Wszechmogącemu za ten wielki dar Matki Najświętszej, było jak najbardziej obfite. Do zobaczenia. Serdecznie pozdrawiam was wszystkich i zachęcam do przybycia, abyśmy dziękowali Bogu za ten wielki dar siedemdziesięciolecia, za ten największy dar Matki Bożej Jasnogórskiej, która w sposób szczególny nie tylko jest obecna, ale wstawia się za nami do Boga tam w niebie. Do zobaczenia. Szczęść Boże. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.